Dziennik dziecka smutku Eliasa Gewurza właśnie ujrzał światło dzienne. Mamy zatem premierę polską, która ma miejsce po stu siedmiu latach od premiery amerykańskiej i ta właśnie premiera stała się możliwa dzięki niesamowitej akcji naszych patronów. Nie dość, że uzbieraliście pełną kwotę, to jeszcze dokonaliście tego w błyskawicznym tempie, za co niniejszym w imieniu własnym oraz całej naszej fundacji serdecznie dziękuję. Dzisiaj trafia do polskiego czytelnika dzieło niezwykłe i jednocześnie zupełnie zapomniane. Elias Gewurz, amerykański pisarz i teozof polskiego pochodzenia, bo przecież urodzony w Krakowie, stworzył krótki, ale jakże intensywny przewodnik po utknięciu. Czyli po tym zjawisku, którego doświadczają na swej drodze duchowi podróżnicy, kiedy wydaje się, że stają przed ścianą, świat i okoliczności sprzęgają się przeciwko nim i nie za bardzo wiadomo, co dalej. Jeśli doświadczamy takiego właśnie utknięcia, to Elias Gewurz ma dla nas dwie wiadomości. Po pierwsze, nie jesteśmy pierwsi, a po drugie, w tym doświadczeniu nie jesteśmy sami. Z duchową ścianą zderzali się zarówno wielcy mistycy wszelkich możliwych systemów i religii, jak i anonimowi adepci trudnej sztuki duchowości. Skoro zaś oni dali radę pokonać tę blokadę, to możemy trochę uszczknąć ich wiedzy i doświadczeń, byśmy i my mogli sobie w takich trudnych chwilach poradzić. Jak dla mnie, Dziennik dziecka smutku to obowiązkowa pozycja na półce duchowego podróżnika, po którą zawsze można sięgnąć, nie tylko w chwilach zwątpienia, ale również wtedy, kiedy różne życiowe okoliczności spychają nas z obranej ścieżki, czy też zatrzymują w pół drogi. Gewurz zawsze powinien być na podorędziu, bo to książka, którą tak naprawdę można losowo otwierać, a zawsze znajdzie się fragment, który skłoni nas do przemyśleń, do nabrania dystansu i zdobycia wzmacniającej perspektywy. Książka jest już dostępna w naszym fundacyjnym sklepie w trzech formatach, jako wersja drukowana, wydana w twardej oprawie, wersja elektroniczna, czyli ebook, a dokładniej mówiąc trzy formaty e-booka, znajdujące się w spakowanym pliku zawierającym wersję P D F, E P U B oraz Mobi. No i oczywiście nie moglibyśmy uznać tego wydania za kompletne, gdyby nie było możliwości zapoznania się z treścią dziennika dziecka smutku ze słuchawkami na uszach. Jest zatem już również dostępny audiobook, który odważyłem się przeczytać osobiście, mając nadzieję, że moja interpretacja przypadnie słuchaczom do gustu.
Do książki dołożyliśmy przedmowę, również mojego autorstwa, bo uznaliśmy, że warto przed przystąpieniem do lektury zapoznać się nie tylko z postacią Eliasa Gewurza, ale również z tym, jakie okoliczności towarzyszyły chicagowskiej premierze tej książki przed ponad stu laty. Przy okazji też dziękuję wszystkim tym, którzy swą pracą i zaangażowaniem przyczynili się do tej premiery, a więc Marcinowi Melonowi za świetne tłumaczenie oddające ducha tamtej epoki, Magdzie Jordan za uważną korektę, Tomkowi Palce za świetny skład i przygotowanie do druku i oczywiście drukarni Books Factory za to, że namówiła nas na to, by książka nie była jedynie klejona, ale tradycyjnie szyta. Skoro ma przetrwać na czytelniczych półkach całe lata, uznaliśmy to za zasadny pomysł. Sami sobie nie dziękujemy, bo najlepszym podziękowaniem będzie dla nas wasza czytelnicza satysfakcja i to, czy zechcecie tę książkę i przy okazji nasze wydawnictwo polecać również innym, swoim znajomym oraz tym, którzy waszym zdaniem powinni sięgnąć po wydawane przez nas tytuły. Zatem zachęcam do lektury zarówno wersji drukowanej, jak i elektronicznej lub do odsłuchania audiobooka i gorąco pozdrawiam.